Who would have thought my baby sister is a physics expert?
Cześć, Dory. Kto by pomyślał, że moja młodsza siostra zostanie ekspertem w dziedzinie fizyki?
And who'd have thought my big brother would show up after a year without so much as a phone call?
A mój brat zjawi się nagle po roku i nawet wcześniej nie zadzwoni.
I've been
Miałem mnóstwo roboty, wybacz.
busy. I'm sorry, Dory.
So have I.
Ja też pracowałam, a jednak dzwoniłam.
But I call, I try. You don't call me back.
Nie oddzwaniałeś.
I'm sorry.
Przepraszam.
I'm your little sister. It's my job to give you crap.
Siostry zawsze się czepiają.
What are you doing here?
Co tu robisz?
I just, I'd swing by and visit.
Byłem w okolicy i postanowiłem wpaść.
It's in the neighborhood and
You know I can tell when you're lying, right? You hate surprises, so come on, out with it.
Wiem, kiedy kłamiesz i nie znosisz zaskakiwać ludzi. Mów.
here on a job, and I want to talk to you about this
Mam tu zlecenie, chcę pogadać o tym.
File folder.
Akta osobowe?
Ooh, what's in it?
stuff about Dad.
Chodzi o ojca.
I have another class.
Zaraz mam zajęcia, przejdźmy się.
Come on, walk with me.
Came across that file on a previous job. They were trying to hurt me, so they looked into our family.
Trafiłem na to przy innym zleceniu. Próbując mi zaszkodzić, ktoś sprawdził rodzinę.
I mean, I've read all these articles before. What's the big deal?
Co cię tak poruszyło?
University memos in there about Dad and some other stuff.
Wypowiedzi kolegów z uniwerku i nie tylko.
Okay, Ashton Shaw dismissed for cause, evidence of irresponsible and dangerous behavior.
Ashton Colter zwolniony, dowód nieodpowiedzialności, aresztowany za włamanie.
Dad was arrested, breaking and entering, resisted arrest.
Oboje wiemy, że był na bakier z prawem.
Look, we knew he had run-ins with the law. I don't...
Keep going.
Czytaj dalej. Przez 7 lat pracował dla rządu.
This says Dad was employed by the government for 7 years.
Don't you think this is true? It's strange that Mom never told us any of this.
Dziwne, że mama nigdy o tym nie mówiła.
I don't know, Colter. Who knows what Dad was into?
Ojciec miał swoje tajemnice. A mamie też wtedy odbijało.
Honestly, Mom was just as crazy as he was. Why are you looking into that?
Po co się tym zajmujesz?
I don't know, curious.
Jestem ciekawy.
Well, I'm not.
Ja nie.
I honestly just hope we don't make the same mistakes that they did.
Mam tylko nadzieję, że nie powtórzymy ich błędów.
I understand what you're saying, but they're both part of us, right?
Oboje są częścią nas. Wykładasz na uniwerku, jak oni.
I mean, look at you. You're a professor just like they were.
<laughs> Okay, well, I'm not going to go insane and move to the mountains if that's what you're worried about.
Nie odbije mi i nie zamieszkam w górach.
That's not what I'm worried about.
Nie martw się, jasne?
Okay, well, then let's just move on. I have.
Zapomnij o tym, jak ja.
I talked to Russell, by the way.
Gadałam z Russellem, ponoć go unikasz.
He says you've been ducking him.
You talk to Russell?
Rozmawiałaś z nim?
Yeah, some.
Parę razy.
We keep in touch.
Utrzymujemy kontakt.
You should talk to him.
Odezwij się do niego.
I don't have anything to say to Russell.
Nie mam mu nic do powiedzenia.
Okay, fine. Do it your way. You always do.
Zrobisz jak zechcesz, jak zawsze.
Can we at least just grab dinner before you leave town?
Zjemy coś, zanim wyjedziesz?
Yeah, no, I would. I just, I'm on a job.
Nie mogę, mam pilną robotę.
It's a schedule thing.
Daj spokój, nie wiadomo, kiedy znów się spotkamy.
Colter, come on. I don't know when I'm going to see you again. Look, I will find a place.
Znajdę miłą knajpkę, ja stawiam.
I'll even buy.